Można zostawić...
No te drzwi właśnie, bo ja mówię albo po cichu, albo i po prostu pierdolę na nich
Nie, nie. Lepiej niech oni nie wiedzą, w którym miejscu ty jesteś.
A okej, czyli dopóki nie ma kontaktu.
Jeśli oni by nie, nawet jeśli oni już będą wiedzieć, że ty idziesz, nie wiem, bo latarkę zobaczą, jak włączyłeś, to lepiej, żebyś był cicho, bo oni i tak nie wiedzą, w którym miejscu jesteś.
Mhm. Mhm. Okej, czyli tak jak...
Można tylko sobie otworzyłeś, zamknąć, skontrolować i działasz sobie dalej.
Stój! Co tu robisz? Co tu robisz? Wyjdź stąd! Już, podnieś się! Podnieś się!
No, musisz pilnować.
Mówię, podnieś łapy, stój!
Nie tak blisko.
Dobra, powoli, obróć się.
Widzisz, nie wyrzucaj ręki. Niech ta ręka będzie, zobacz, niech ta ręka będzie tu w gotowości.
Obróć się. Ładnie.
I niestety musisz się wycofać, kontrolując tu.
No właśnie, nie chcę.
Niestety musisz albo tu go w tył zwrot, albo kładź się tu przede mną.
Stój, obróć się. Obróć się.
Zobacz, kładź się tu przede mną na kolana i tak dalej.
Obróć się, już na kolana.
Dobra, okej. Jedziemy dalej.